Cześć, witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Dzisiaj kolejna propozycja na świąteczną dekorację, a mianowicie taka moja wersja świątecznego łapacza snów. Wygląda to tak. Nie wiem, gdzie będziecie bardziej, gdzie będzie lepiej go widać w całej okazałości. Łapacz taki wykonany w stylu takim bardzo ekologicznym, w zasadzie same naturalne dodatki, suszone pomarańcza, szyszki i jakieś drewniane, drewniane gwiazdki. Tutaj jeszcze wmontowałam lampki. Lampki można oczywiście również puścić w dół, także jak kto, jak kto woli, jakie kto ma pomysły, tak może sobie taki łapacz snów zaaranżować. Łapacz oczywiście może zawisnąć na ścianie, na drzwiach, na oknie. Jeżeli taki łapacz zawiesi, zawiesicie w oknie, proponuję udekorować go również z drugiej strony, żeby wtedy i, i zarówno na zewnątrz będzie taki łapacz wyglądał fajnie, jak i od środka, z każdej strony będzie wtedy wyglądał, wyglądał estetycznie. Ja odkładam swój łapacz. A teraz powiem Wam, jak wykonać taki łapacz snów. Będziemy potrzebować obręcz drewnianą najlepiej. Najlepiej drewnianą, bo wtedy te sznurki nam się nie będą z tej obręczy zsuwać. Sznurek jutowy. Tutaj mam jeden taki cieńszy, a jeden mam delikatnie grubszy ten sznurek. O, nie wiem, czy to będzie widać różnicę między tymi sznurkami. Tak wyglądają te dwa sznurki. Ja wykorzystuję sobie, wolę ten grubszy sznurek. Przywiązuję sobie taki sznurek do obręczy i po przekątnej sobie przyciągam. Dwa razy zawijam ten sznurek w koło tej obręczy, żeby mi się sznurek nie przesuwał. I następnie znowu po przekątnej jakiejś tam jadę i znowu dwa razy owijam.
Pamiętajmy, żeby tego sznurka za mocno nie naprężać, żeby tam się ta ramka nie zginała. Tak, ani po prostu trzeba to trochę wyczuć, ani nie możemy tego robić za mocno, ani nie możemy tego robić za luźno, gdyż ten sznurek też nie może być luźny, żeby nam nie spadał z tej ramy lub po prostu nie jeździł wokół niej. Patrzę, gdzie jeszcze mam najmniej tych przeciągnięć tego sznurka i tam sobie jeszcze poprzeciągam go trochę, żeby było gdzie potem mocować te gałązki, gałązki iglaków. O, myślę, że wystarczy. Ucinam sobie sznurek, przywiązuję do ramy i mam w zasadzie, zaraz Wam pokażę, gotową bazę do wypełniania takiego łapacza snów. O, to jest moja baza, na której będę sobie, którą będę sobie wypełniać. Mam tutaj również przygotowane trzy rodzaje takich iglaków. Tu jest jakiś jałowiec, tu nie wiem, co to jest za sosna, czy świerk, nie, jakaś pewnie sosna. I tutaj mam jodłę nobilis. Jest to taka nieopadająca, nieopadająca odmiana, która zasycha i igiełki nie opadają. Fajnie jest użyć kilku rodzajów właśnie takich iglaków, wtedy nam to stwarza taką większą różnorodność. I mianowicie, i później sobie po prostu te gałązki świerku montuję między tymi sznureczkami. Ja tu trochę poprzekładam. Nie ma w zasadzie takiej potrzeby, żeby te gałązki przywiązywać. Jeżeli ktoś chce, oczywiście może sobie te gałązki gdzieś tu delikatnie poprzywiązywać do tych sznureczków, ale one wzajemnie się poblokują, także myślę, że nie ma takiej potrzeby, jeżeli tutaj poprzeciągamy te gałązki między tymi sznurkami, że one nie powypadają.
Przekładam sobie różne te gałązki między sznureczki. Ja najbardziej do takich dekoracji, dekoracji świątecznych lubię właśnie żywe iglaki, naturalne jakieś elementy, szyszki, pomarańcza, cynamon, ponieważ są to święta, które według mnie powinny pachnieć naturalnością, a nie jakimiś takimi plastikowymi, plastikowymi gałązkami czy dodatkami. Także ja na swoim kanale będę bardzo tutaj świątecznie preferować takie naturalne ozdoby. I tak mam przygotowany łapacz snów. Jeżeli chcę go robić, wiem, że będzie widoczny z dwóch stron. Również gałązki montuję, montuję z drugiej strony. Możemy ten łapacz snów potraktować po prostu jako, tak, jako alternatywę dla wianka na drzwi. Także może to być zawieszony na drzwiach wejściowych zamiast wianka na przykład. Tu mi ta gałązka coś nie pasuje. Weźmiemy inną.
Ok. I tak mam, tak wygląda moja podstawa do wykonania łapacza, świątecznego łapacza snów. On się delikatnie, delikatnie wygiął, ale to nie stanowi żadnego, żadnego problemu. Bynajmniej dla mnie możemy trochę delikatnie niektóre sznure, sznureczki poprzesuwać, wtedy się one delikatnie zluzują, jeżeli za bardzo Wam się naciągnęły, ale myślę, że to nie jest jakiś taki wielki problem, jeżeli trochę to koło się trochę odkształci. I do takiego, do takiego, do takich gałązek przymocowywuję sobie ozdoby. W tym momencie również możemy założyć lampki, jeżeli chcemy, jakieś światełka i wtedy delikatnie tą, ten pojemnik na baterię musimy gdzieś tu ukryć między tymi gałązkami. Jeżeli, tak jak mówiłam, te gałązki Wam wydają się, że są za luźne i powypadają, no to już wtedy te pierwsze gałązki możecie przywiązać do tych sznureczków i wtedy macie pewność, że to nic nie powypada. I ja już w tym momencie będę sobie wklejać pomarańcza suszone i szyszki. Pomarańcza mam również suszone przeze mnie. Zaraz Wam pokażę i opowiem, jak suszę. Tu mam suszone pomarańcza. Jeszcze, jeszcze trochę będą musiały poleżeć na kaloryferze. Ja swoje plasterki pomarańczy suszę na kaloryferze, ponieważ jest mi wygodniej. Z trzy cztery dni i takie pomarańczo jest ususzone, a w piekarniku trzeba tego jednak pilnować i wydaje mi się, że przy odpowie- nieodpowiedniej temperaturze mogą ściemnieć te pomarańcza w piekarniku. Natomiast na kaloryferze przez cztery dni około one sobie fajnie wyschną i mamy gotowe plasterki suche, suche pomarańcze. Rozkładam je na kaloryferze na papierze do pieczenia, żeby nie brudziły, żeby sok nie brudził mi kaloryfera ani nie kapał. Także rozkładam je na papierze i one sobie spokojnie wtedy te parę dni leżą i się suszą. Sięgam po pistolet. Sięgam po pistolet z klejem na gorąco i wklejam swoje pomarańczka.
Możemy dodać jakieś gwiazdki drewniane czy inne. Możemy również dodać, o, tutaj mam jeszcze fajne dodatki, jakieś łyżwy. O, tu chyba dodam jednak te łyżwy. Przekonały mnie. Tak staram się dodawać te, te ozdoby przestrzennie, nie tak płasko naklejać, żeby ten łapacz nie był taki płaski, ale żeby był taki trochę, żeby nabrał trochę takiej przestrzenności, trójwymiarowości. Tutaj mam jeszcze jakiś domek. O, może domek sobie wkleję. Możecie również dodać jakieś takie, takie jabłuszka plastikowe mam, aczkolwiek nie jestem fanką plastiku. Tak, te jabłuszka bardzo są, akurat bardzo fajne są. Jabłuszek jeszcze, jabłuszek jeszcze nie powklejałam, tak sobie tylko je, je wkładam, żeby zobaczyć, jak będą wyglądać. I mam taki łapacz snów. Na razie jednostronny. O, jabłuszko nie wklejone, odpadło. Jabłuszka też również trzeba wkleić lub przykręcić tym drucikiem, bo one są na drucikach, przykręcić do, do gałązki. Jeżeli chcecie zrobić te wiszące takie girlandy, które odchodzą, które powinny odchodzić od łapacza snów, to nic prostszego, również Wam pokażę. Ucinamy sobie sznureczek długości, długości delika-, lepiej dłuższej niż za krótkiej, bo zawsze możemy go uciąć i montujemy na nim pomarańcza. Ja tutaj sobie robię taką dziurkę w pomarańczu nożyczkami czy jakimś, jakimś ostrym narzędziem, żeby Wam się nie połamało to pomarańczo, jeżeli jest suche. I przywiązuję po prostu sobie Przywiązuję sobie takie pomarańczko. Jest pierwsze pomarańczko. Przywiązuję sobie drugie. No, tu mam już kupne, kupne suszone pomarańcza, bo moje nie są jeszcze suche. I do, taką, do takiej girlandy możemy również, żeby tak nie były same pomarańcza na tej girlandzie, możemy przywiązać również gałązkę jakąś, żeby trochę urozmaicić ten, tą girlandę, czy nie wiem jak to nazwać. O, i tutaj wiążecie sobie, możecie nadziać kolejne pomarańczo. Zaraz również nakłuwam delikatnie, przekładam sznureczek i na odpowiedniej wysokości zawiązuję, zawiązuję pętelkę, żeby mi się to, to pomarańczo nie przesuwało. I w zależności od tego, jaki, o jaką długą chcemy uzyskać tą girlandę, tak sobie tutaj przywiązujemy różne rzeczy. I wtedy, jeżeli mamy trzy takie girlandy, przypasowujemy sobie, jak chcemy, na jakiej wysokości chcemy przywiązać tą girlandę, no i wieszamy sobie takie girlandy. Myślę, że spodobała Wam się ta moja kolejna inspiracja, mam taką nadzieję bynajmniej. Jeżeli Wam się filmik podobał, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.